Słuchajcie, w sumie to odpuściłem sobie na 2 dni zdrapki, bo sporo pieniędzy już tu utopiłem. No ale dzisiaj za dobry uczynek zrobiłem 20 zł. Może to nie majątek. Dobro lubi wracać. Stwierdziłem, że zamiast kupować 100, 200, 300 zdrapek, tak, odrzućmy tą metodę. Kupiłem 10. Za te dwie dychy, za dobry uczynek. 5 sam wybrałem. 5 poprosiłem pana, który mi sprzedaje, żeby dał coś tam od siebie. Nie wiem, które to są z nich. W każdym bądź razie 5 moich, 5 od kogoś. Zobaczmy, co tam się trafiło. Zdrapałem liczby, jakie mamy w losie. No zobaczmy wygrywające. 28. Niestety 28 nie ma. I 16. 16 niestety też nie ma, czyli tutaj mamy w topę, bym tak powiedział. Niestety dobro nie wróciło. Mówią, że wraca. Na pewno zło wraca. Czy karma wraca. Ale czy dobro? 28 i 25. Słuchajcie, to już drugi los i <laughs> wygląda na to, że nic nie ma. Córka mnie woła. Wiecie co? Chyba pójdę do rodziny, bo drugi los, gdzie nic nie ma. Wiecie co? Do 3 razy sztuka. Zdrapuję trzeci może z tej drugiej puli. Nie wiem, może ta jest moja. Zobaczmy z tej drugiej puli, jeżeli nic nie będzie w tym trzecim, do 3 razy sztuka, no to idę do rodziny, słuchajcie, i spędzę miło czas z moją córką. Niestety powiem, że nie jedziemy na wakacje.
Ale za to tatuś zrobił dobry uczynek. Słuchajcie, 13 i 23, 13 niby pechowa, ale może w tym przypadku będzie szczęśliwa. Będzie czy nie? Jak myślicie? Gdzie jest 13? Tu? Nie, 28. No to co? No to tu będzie 13. 22. To jak 22, to może tu będzie 23? Nie. 18. Ech, lecimy wszystko. Dacie wiarę? Wiecie, dlaczego ja kupuję te losy? Bez największe prawdopodobieństwo wygrania. O, te losy są w sprzedaży od lutego ubiegłego roku. Ponad połowa już jest sprzedanych, 12 głównych wygranych po 50 tysięcy. 12, z czego trafionych dopiero 3. Więc kiedy jak nie teraz jest szansa na tą główną wygraną. Słuchajcie, miało być 3, ale pochłonęło mnie to. No muszę sprawdzić. Przecież to jest niemożliwe. Mało tego. Reklamują się, że co czwarta zdrapka wygrywa, czyli to musi być ta zdrapka. Sprawdźmy. Uwierzycie to, że czwarta zdrapka, co czwarta wygrywa? Czwarta zdrapka. Czwarta. Czwarta, czyli ta wygrana, która powinna być, nie jest wygraną. Może tu 16, 15. Nie, my szukamy 28 albo 24. Widzicie? Czuję się oszukany, zawiedziony. Sprawdzamy dalej. Zostały mi 3 wylosowane przeze mnie. 3 dane przez pana. Nie wiem, które są które. No ale dobra, wylosujmy. Zamykam oczy, kręcę kręcioła. Ej, tutaj coś jest, dobra. Naprawdę zamkniętymi oczami. Z zamkniętymi oczami mam. Otwieram oczy. To jest ostatni, który sprawdzamy. Naprawdę. 23, 16.
28, nie tego szukamy. 29, nie to. 30. 13. 19. 18. 11. 14. Uwierzycie w to? Jeszcze tak fatalnej serii już dawno nie miałem. Odpuszczamy i wracamy do tego za 2 godziny. Uff, zostało nam 5. No słuchajcie, jeżeli tam będzie 50 tysięcy, to nie będę rozczarowany. Co myślicie, co tam jest? Sprawdzimy później.